Uczyniła to już przez nasz fanpage. Mam taką zdolną przyjaciółkę, Janek, z Kolosa z hiszpańskiego. Zdobyła 28 na 30 punktów. Brawo, Kasiula! Magda przesyła. Brawo, brawo, serdecznie gratuluję. I jeszcze Przemek z prośbą: Johnny, graj konkretnie, bo mam jeszcze 280 km do przejechania. A zmęczenie odczuwam powoli. Przemek, szerokości, uważaj na siebie, a ja pędzę w stronę Ani, właśnie Ani z Gniezna. Dobry wieczór.
Nie, nie z Gniezna.
Poczekaj, jak to? Tu Gniezno mam napisane w SMS-ie twoim, Anka.
Nie, ja pisałam w sprawie koleżanki, że do Gniezna, ona siedzi do 23.
A, okej. Anka, a ty nie w pracy czasem?
Jestem w pracy do 21.
Do 20, czyli jeszcze, <laughs> z czego się tak cieszysz, myszko?
Mam dobry nastrój mam.
34. A, to bardzo dobrze.
Coraz bliżej święta.
To bardzo... <laughs> Coś ty uplotła teraz w ogóle, Anka. Coraz bliżej święta. Daj spokój, do świąt jeszcze trochę. Anka, ty w Lombardzie pracujesz, to prawda?
Tak, dokładnie.
Co najdziwniejszego ci przynieśli ludzie do sprzedaży? Do zastawienia?
Tak, mówię. Szklanki.
Co? Z czego?
Szklanki, talerze.
No coś ty. Kto to przyniósł? Pewnie mąż czyjejś żony.
<laughs> Pytałam się tego pana.
Ale poczekaj, tak przyszedł dzień dobry, chciałbym zostawić szklanki? Chociaż powiedział...
Tak, mam specjalne jakiejś tam firmy, takiej wyjątkowej firmy niemieckiej szklanki, nie niemieckiej szklanki.
Polskiej. Aha. I za ile poszły niemieckie szklanki w polskim Lombardzie?
Niestety nie przyjęłyśmy.
Coś ty, Anka, byłoby do czego nalewać potem. <laughs> Daj spokój. Słuchaj, a jak to jest? Do was się przychodzi z rzeczami i wy je wyceniacie na jakiej podstawie?
No, tego akurat nie mogę powiedzieć.
O, najgorzej. No dobra, ale ja mogę powiedzieć, Anka, że będziesz miała nową rzecz do wystawienia pod ladą, na przykład płytka, imprezka, 22 jej część. Masz ochotę?
Pewnie.
A ile pani zapłaci? A?
<laughs> A ile pan chce?
<laughs> Się potargujemy poza anteną. RCT dla was.
If I got locked away and we lost it all today, tell me honestly, would you still love
Zabezpieczę drzwi.
Spełnienie marzeń dzieci nic nie kosztuje, kiedy jesteś
Wit.
Powiedział o żłobkach czy innych instytucjach, które mogą wspierać rodziców w tym trudzie wychowawczym, to chciałbym zauważyć, że to 5 zł również może być przecież wydane, tak, przez rodziców na przykład na nianie czy na współfinansowanie
Now tell me what you really.
Con los terroristas.